Zakwasu z buraków najczęściej używamy na święta do gotowania barszczu, ale ten zakwas w wersji deluxe to jest coś, co ja i moja rodzina popijamy prawie codziennie, szczególnie jesienią i zimą, i to jest nasza bomba zdrowia. I w tym filmie pokażę Wam, jak taki zakwas z mnóstwem przypraw korzennych i innych dodatków wykonać. No oczywiście dla mnie najważniejszy jest porządny słoik. Ten akurat jest z IKEA o pojemności 3,3 litra. Link do niego znajdziecie w opisie pod filmem. Ma fajną przykrywkę i tak dalej. Świetnie sprawdza się właśnie na przykład do robienia zakwasu czy kimchi. Buraki, jak to buraki, proste ze sklepu. Ja na taki duży słój używam około kilograma do dwóch, jeżeli chcę dwa takie słoje przygotować. Czosnek, czosnku nigdy nie ma za mało w zakwasie. Oczywiście musicie dostosować jego ilość do własnych upodobań. Ja praktycznie używam całej główki czosnku na mniej więcej właśnie 1,5 kg buraków. Do tego jest imbir i jabłka, albo takie ładne ze sklepu, albo takie jeszcze ładniejsze, malutkie z dzikiej jabłonki, która rośnie gdzieś tam w sąsiedztwie. Przyprawy to jest chyba główny obok buraków bohater tego przepisu. Są goździki, są ziarna kolendry, jest gwiazdka anyżu, dużo pieprzu, jest gorczyca, jest dużo kminku, jeszcze więcej kminku, oczywiście liście laurowe. No i tych przypraw możecie dodać wedle uznania jeszcze więcej, troszkę mniej, a także mieszać wasze ulubione smaki. Jeżeli chodzi o to, jak już te wszystkie składniki układamy w słoiku, no to ja po prostu staram się zawsze jak najbardziej roznieść czosnek, jabłko pokroić na jakieś takie w miarę nieduże kawałki. Imbiru nie obieram, tylko kroję w cienkie plasterki razem ze skórką. Wychodzi zawsze świetnie. Wydaje mi się, że ze skórką po prostu ma więcej mocy. Buraki staram się kroić jak najcieniej na dosłownie 2 mm grubości plasterki. Niektórzy je trą, żeby było jeszcze drobniej, natomiast z moich obserwacji to już nie robi takiej różnicy, a jest dużo mniej bałaganu i dużo łatwiej jest po prostu w ten sposób przygotować zakwas. No i tak jak widzicie, słoik wypełniam po kolei warstwami tych składników w ilości na oko, ale oczywiście dokładną listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. Na koniec oczywiście woda z solą na 1,5 litra wody, mniej więcej dwie płaskie łyżki soli. Musicie oczywiście sól dokładnie rozpuścić i takim roztworem zalewacie przygotowane buraki z wszystkimi dodatkami. Ważne, żeby taki słój był wypełniony wsadem do około 2/3, 3/4 wysokości i wodą prawie do pełna, tak żeby można było łatwo mieszać właśnie tak nastawiony zakwas. I tak naprawdę to jest kolejna z tajemnic tego zakwasu, że on nigdy nie pleśnieje, że on zawsze się udaje, że po pierwsze, no, na początku oczywiście jest blady, nieprzejrzysty, ale w miarę jak zaczyna fermentować, jak pojawia się taka piana, co jest dobrym znakiem, musicie mieszać na bieżąco wtedy wszystkie te składniki, czosnek, imbir, przyprawy krążą naokoło i chronią powierzchnię naszego zakwasu przed tym, żeby na przykład zapleśniał. No i to jest Sprawdzona metoda, nie grozi Wam żadna pleśń, żadne zepsucie zakwasu tak długo jak 2 razy dziennie, rano i wieczorem będziecie ten zakwas mieszać. No i oczywiście jak piana przestanie się pojawiać nowa, jak ten zakwas bardzo ściemnieje, zmętnieje, wręcz od jabłek nabierze troszeczkę takiej jakby gęstości, no to już pora rozlewać go do słoików, czy butelek, czy innych szklanych naczyń. Ja zwykle szykuję taką ilość tego zakwasu, żeby dwa takie duże słoje wypełnić wsadem, a potem dzięki temu mam przynajmniej kilka butelek i jeszcze awaryjnie 2-3 litrowe słoiki właśnie zakwasu, po to, żeby po jednej produkcji można było go popijać całą rodziną, czyli ja, dzieci i żona, na przykład do kolacji po małej literatce przez przynajmniej 2 czy 3 tygodnie. No i to jest jeden z naszych sposobów na budowanie odporności, ale też po prostu taki zakwas bardzo nam smakuje. Jestem ciekaw, czy wy próbujecie czegoś takiego, czy macie jakieś własne zestawy przykładowo przypraw, a może dodajecie coś jeszcze poza czosnkiem, jabłkiem i imbirem. Napiszcie koniecznie w komentarzach. No i jeżeli nie chcecie przegapić nowych filmów, pamiętajcie o subskrybowaniu. Pa, pa!